Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest 5 listopada i jestem troszeczkę ciszej, bo jest bardzo wcześnie, jest 6:30 jakoś. Nie wiem, ale wiem, że musimy się szykować do szkoły, bo mam opcję jeżdżenia autobusem do szkoły. Jeżdżenia autem do szkoły, ale jeżdżę autobusem. Dlaczego? Bo rano jak idę na autobus, się bardzo budzę i tylko w jakichś ewentualnościach wybieram, że proszę o podwózkę. Co tam? Więc w międzyczasie muszę się szykować, bo ja nie mam czasu. Wstałam sobie o 6:15 dzisiaj, bo chciałam pospać sobie. Wczoraj się jeszcze wieczorem uczyłam, więc poszłam spać koło 23 i plan na dzisiaj to pójść do szkoły bez bycia zapytanym. Jest wcześnie. Bez bycia zapytanym pójść na siłownię zdecydowanie. I pewnie nic nie będę Wam nagrywać w sumie przez ten czas, bo nic interesującego się nie dzieje. Nie. Nic interesującego się dziać nie będzie w szkole raczej i nie zapomnę, żeby nagrywać i na siłowni pewnie też. Dzisiaj robię trening dołu. No i pokażę w sumie, będę pewnie dalej Wam pokazywać wszystko, jak już wrócę do domu, bo to będzie ciekawsze, bo będę się uczyć trochę i w sumie ja po szkole mam coś takiego, że chciałabym zrobić bardzo dużo rzeczy i brakuje mi czasu na wszystko, więc na pewno dzisiaj chciałabym zrobić dużo. I tak, mam dzisiaj dwie kartkówki, zobaczymy, jak mi pójdą. Na jedną myślę, że jestem przygotowana. Druga to jest zapytanie z biologii. I tu się pojawił mały problem. W autobusie będę czytać. To jest kolejny plus jeżdżenia autobusem. Jestem w stanie nauczyć się w autobusie wszystkiego do szkoły. Idę na autobus, rozbudzam się, potem siadam do autobusu i mam czas na naukę. Dosłownie. Co mam tam robić? No, słucham muzyki, ale ta muzyka to mi tak nie przeszkadza za bardzo. Albo sobie zdejmuję słuchawki, albo sobie wyciszam ją. I no. Dobra, muszę się już streszczać, więc do zobaczenia później. Jest już godzina 6:50 około, więc zbieram się już na dół, będę pakować sobie śniadanie i idę do szkoły. Obejrzałam sobie w międzyczasie jeszcze jakieś filmiki na biologię, liczę na naprawdę jakieś tutaj szczęście. W międzyczasie ja w sumie na przerwach staram się jakoś uczyć też w wolnym czasie, bo wiem, że w domu mogę sobie odpocząć, a w szkole mogę też jeszcze sobie czytać nawet, bo dużo się nie nauczę, ale mogę sobie czytać. Jeżeli ręka mi się trzęsie, to bardzo przepraszam, ale jest wcześnie i ja Ja nie funkcjonuję. Ja nie funkcjonuję, ale już się rozbudziłam bardzo. Tyle dobrego. Zostało mi tylko się uczesać i tak. Wszystko mam, jestem gotowa już na to wyzwanie, jakim jest wyjście z domu. Boję się, że będzie bardzo zimno. Wszyscy mnie nastraszyli wczoraj, że było bardzo zimno rano. Ale zakładam kurtkę zimową, rękawiczki i słuchawki. Więc nie ma opcji, że nie będzie zimno. Pokazuję, co dzisiaj zakładamy, bo muszę się już zbierać. Jest bluza. Bardzo ładna bluza. Moja ulubiona bluza to jest z Eras Tour. Do tego leginsy, dzwony. Dzwony to jest coś, czego mi brakuje w szafie. Straciłam je po prostu i potrzebuję. One są... Pod spodem mam koszulkę, bo będzie zimno na dworze. I w szkole nie noszę kurtek, no przepraszam. One mają, nie wiem, ja nie wiem po prostu, co to zmienia, ale to zmienia bardzo dużo moim zdaniem ten pasek. Więc tak. Jeszcze perfumy, pakuję się i biegnę. Nie, nie biegnę bez przesady. Lubię tak wyolbrzymiać. Jest już godzina 18 i minęło trochę czasu. Ja byłam dzisiaj, no jak mówiłam rano, byłam w szkole, wiadomo. Na siłowni, potem wróciłam sobie, w sumie odpoczywałam, zjadłam sobie obiad, kolację, bardziej obiad taki. Teraz zjadłam sobie kolację, kanapki, chyba że coś potem sobie jeszcze wezmę. I teraz idę do mojego wujka psa. Na chwilę do niego pójdę sobie, posiedzieć z nim. I w sumie nie wiem, co ja będę robić teraz wieczorem. Wiem, że muszę na matematyce się skupić, bo w czwartek mam kartkówkę i tu trzeba trochę pouczyć się. Tu trzeba trochę się pouczyć. Więc trochę chcę się teraz pouczyć, mam takie 2 godzinki, do 20 chcę się uczyć. Potem będę się szykować już do spania. Nie wiem, co jeszcze mogę Wam w sumie pokazać takiego interesującego dzisiaj, bo chciałabym, żeby to był jakiś fajny, ciekawy vlog, więc pewnie sobie... Miałam dużo rzeczy, których dzisiaj myślałam, o których mogłabym powiedzieć. I zapomniałam o nich. To jest to. Zapisałam się na pewien projekt w Łodzi i nie jestem pewna, co z nim teraz zrobić, bo na jutro powinnam coś się na niego nauczyć. I już to, że parę sześć, że jutro muszę coś się nauczyć na niego, bardziej chodzi o to dowiedzieć się, zebrać informacje na jutro bardziej. Ale bardziej chodzi o to, że to jest do stycznia. I ja mam dużo innej roboty. Nie wiem, co mam zrobić. Czy jutro zadzwonić i dosłownie... Bo jest ogólnie mam uczestniczyć w wykładzie I ogólnie ten wykład jest i tak, a ja się do niego dołączam, więc jeżeli zadzwoni, to nie powinno to sprawić dużego problemu. I to jest mój wkład, więc chyba profesor dużo nie zrobił. Mam nadzieję, bo nie wiem, co ja z nim mam zrobić właśnie. Ale <coughs> wyjdzie. Na zdrowie dla mnie. Nie wiem, co się dzisiaj działo i nie miałam totalnie siły. Ja już, dość, że miałam humor taki już, to nie miałam złego humoru, ale byłam taka, że miałam dobry humor, ale taka byłam 50-50. I poszłam na siłownię i ja wszelkie rekordy pobijałam moje. Chyba w tamtym roku, takie co w tamtym roku brałam, tylko że ja teraz 2 miesiące jestem po 3-miesięcznej, 2-3-miesięcznej przerwie w wakacje na siłowni, bo wtedy jest gorąco bardzo i nie mam ochoty chodzić na siłownię. Już się ubrałam, w sumie ubrałam się, koszulkę, po prostu użyłam spodnie długie i idziemy. Czy widać, że płakałam? Mam nadzieję, że nie. Ale dlaczego płakałam? Koncerty. Ja po prostu potrzebuję pracy, rozumiecie? Simple as that, ja po prostu potrzebuję pieniędzy, nie na ubrania, nie na kosmetyki. Ja potrzebuję koncertów. That's all I need. All I need. Naprawdę. No, ja jedyne ubrania, jakie potrzebuję, to z koncertów. Pamiątkowe. Naprawdę, ja nie potrzebuję naprawdę za dużo do szczęścia. Ja po prostu, wiecie co, no ja mam tendencję taką, że jest sprzedaż na przykład w styczniu. I ja w czerwcu się budzę, ja chcę bilet na koncert w czerwcu, w październiku. Ja chcę bilet na koncert. Piszę, i potem piszę Ticketmastera w Wielkiej Brytanii, czy macie jakieś dla mnie bilety? No kochana, nie ma. Szukaj, czekaj. Albo odsprzedaż za 3 razy więcej. To nie są bilety za 200 zł. Chciałabym, żeby to były bilety za 200 zł. To były za 200 dolarów bilety na zwykłej sprzedaży. To już takie dobre. Mówię teraz o takich dobrych, dobrych biletach. Insane, chciałabym powiedzieć. No szukam, oczywiście, że poluję. Mam 3 koncerty na kolejny rok, na które bardzo bym chciała pójść, bo jestem obsessed z koncertami. Więc mam 3, na które bym bardzo chciała pójść. Dwa. Dwa takie priorytety i jeden to jest taki chciałabym. Bardzo bym chciała. Więc nie będę wam mówić na jakie. Mam bilety na Chase Atlantic w kwietniu to jest, jakoś coś takiego. Nie znam piosenek. No i teraz mnie zabiją wszyscy. Sezonówka, sezonówka, ja nawet sezonówką nie jestem, ja nawet nie zaczęłam tego słuchać. Ale chciałam i kupiłam. Są VIPy, jeżeli chcecie, to kupujcie. <laughs> No, ja kupiłam jakieś tańsze bilety. Więc tak, muszę się trzymać tego, że za chwilę, w każdym momencie w ogóle Ariana Grande może ogłosić trasę. I coś, co... Zdejmę tą spinkę, pewnie wyglądam, nie wiem jak. Coś, czego o mnie pewnie nie wiecie, ja w podstawówce byłam ogromną fanką Ariany. Teraz mniej słucham, zdecydowanie mniej słucham, ale ona w ciągu pół roku powinna ogłosić trasę. Wiecie, co jest ciekawe? Czy jestem na to gotowa? Ja nie wiem, czy jestem na to gotowa w sumie. Jestem w jakimś stopniu gotowa, ale Więc ja wiem, jak ja chcę płytę i płytę chcę właśnie. I prawdopodobnie pójdzie ona na Narodowy, na Stadion Narodowy. I wtedy ja idę na płytę i co? I od piątej, ja muszę mieć barierkę, od piątej siedzimy i nie mogę Wam mówić moich planów, potem zabierzecie mi tą barierkę. Nikt nie rozumie mojego sarkazmu, więc przykro mi. Godzinę później, <laughs> co w godzinę zrobiłam? Nic. Ogarniałam w sumie wszystko i nic. Teraz chwilę podpisuję znajomym, idę na bieżnię pochodzić sobie, gdzie pooglądam. Matematykę dzisiaj chciałabym się pouczyć w sumie, bo z historii mogę sobie odpuścić, więc mam 45 minut na bardziej oglądanie. Chcę pooglądać sobie przykłady, żeby zrozumieć to logikę robienia zadań, bo żeby nie zmarnować czasu nad siedzeniem i szukaniem sposobu, którego i tak nie zrozumiem, bo i tak będę musiała obejrzeć te filmiki, więc obejrzę sobie na bieżni, a zadanie sobie porobię innego dnia i myślę, że to będzie bardzo dobra metoda. Co jeszcze ciekawego? Za chwilę będziemy robić sobie śniadanie, bo ja do szkoły codziennie robię sobie owsianki, nie chcę mi się robić placuszków ani niczego takiego. Plus mam do 15, więc ja muszę coś innego sobie zrobić i tu się pojawia problem, ja nie mam pojęcia, co ja sobie zrobię do szkoły jeszcze. Najchętniej nic, ale coś muszę znaleźć, wymyślić. Więc pewnie jakąś tortillę, jeżeli jest. Pewnie zrobię sobie tortillę. No, taka przekąska, żeby była. I wrócę do domu, zjem makaron ryżowy albo udon. Nie mam tofu. To muszę napisać mamie, żeby mi kupiła jutro. I będę znowu montować. Tak wygląda moje pół życia. I jeżeli, nie wiem, ostatnio mówiłam, że jestem na rozszerzeniu. Świetna sprawa. Pochwalę się moją książką, bo nie wiem, może ktoś by chciał na przykład korepetycję z matematyki kiedyś. Jestem już w drugiej klasie, naprawdę dużo umiem z matematyki. Okazuje się, że moja logika wzrosła z poziomu, nie wiem, 20 na 150. No, okazuje się, że tutaj tyle rzeczy można robić w matematyce, że to jest coś pięknego. Ktokolwiek to obejrzy i nie lubi matematyki, pomyśli, że ja jestem psychiczna. Po tym, jak ostatnio powiedziałam, że uwielbiam fizykę, naprawdę. Zaraz powiem, że lubię informatykę. Ale to jeszcze nie ten moment, to jeszcze nie ten moment. Jeszcze nie. Spokojnie, to stopniowo.
Byłam przez 70 minut na tej bieżni. Chcę powiedzieć tylko, ja tylko tak, ja wam to przedstawię, jak to wygląda, bo pokój, większość mojego życia się dzieje w moim pokoju, jak już wspomniałam. I ja tylko powiem, dość, że ta bieżnia rozgrzewa, to jeszcze ja mam coś takiego jak komin w pokoju, wiecie? Tu jest nieważne, co się dzieje. Każdy to już zauważył. Albo nikt tego nie zauważył. Ale to jest nieważne. Ale ja mam komin w pokoju, który jest ciepły i on ogrzewa mi pokój. Mam takie szczęście, jestem na tyle szczęściarą, że mam komin w pokoju, który mi ogrzewa pokój. Więc jest bardzo gorąco w moim <laughs> pokoju. Nie jest tak, wiecie, to nie jest tak, że ja umieram, ale no mogło być troszkę chłodniej, bym powiedziała, więc ja lubię, jak jest chłodno w pokoju, ja lubię, jak jest chłodno. Czyli wtedy wchodzę pod kołdrę i jest tak cieplutko, jeszcze jest chłodno, a potem ona się ogrzewa. To są same plusy tego. Więc otworzę sobie okno zaraz. Tak, i idę się rozciągać teraz. Jest 20:30 mniej więcej. Ogarnęłam dużo, ogarnęłam matematykę. Boże, czy wy to widzieliście? Wy to widzieliście. To było... To jest... Dalej jestem na etapie, w którym tak mniej więcej. Ja muszę jutro zrobić zadanie i będę to ogarniać. I jutro jeszcze mamy 2 godziny na naukę w szkole, więc mua, będzie świetnie. Trochę się pouczyłam też czegoś innego, więc tak. Po drugie, nie wiem czy wiecie, jestem fanką Plotkary. To jest jeden z moich ulubionych seriali. Czy to jest coś, do czego będę wracać? Nie, uważam, że jest świetny serial. I kiedyś do niego pewnie wrócę, ale to jest długi serial. Ja już wiem, jak się skończył, to jest insane dla mnie w ogóle. Podejrzewałam, ale i tak to było chore po prostu. I Angelika Mucha robi imprezę w stylu Plotkary. Angelika Mucha, ja bardzo ją lubię. Ogólnie uwielbiam tą dziewczynę, naprawdę, nieważne jak bardzo ludzie będą po niej jechać, ja i tak będę ją uwielbiać. To jest po prostu świetna dziewczyna. Tak, i ona robi imprezę od 18, no nie dziwię się, że od 18 lat, to jest w klubie normalnie, więc się nie dziwię, że to jest od 18 lat. Ale w stylu Plotkary. I wiecie, jaki jest problem? Ja bym chciała nią pójść, mam 14 lat. Angela! Why? I don't need a lot. Więc zaraz idę się rozciągać i potem zobaczycie w sumie, co robię, bo pokażę wam tak mniej więcej w sumie. Pewnie. Jest godzina później. Czy mogłam coś zrobić? Mogłam coś zrobić. Czy zrobiłam coś? Nie. I tak wygląda życie. Potrzebowałam odpoczynku. Ja wróciłam do domu. Ja od razu zaczęłam się uczyć, więc <laughs> miałam chwilkę przerwy. To była naprawdę chwila przerwy w tym jedzenie. Więc trochę odpoczęłam sobie teraz. Typu, oglądam sobie YouTube'a. Ja potrzebuję tak trochę relaksu. Znaczy, to nie jest taki odpoczynek, ale wiecie, no Potrzebowałam odrobinę, więc tutaj będziemy kończyć mojego vloga, bo ja teraz idę się myć, robić journal, czytać książkę i tyle. Myć się, spać. Fascynujące to jest, prawda? Więc przed na pewno 23 idę spać. Myślę, że 22:30 na luzie już będę spała, tak szczerze. Więc teraz szybko robię journal i do spania się szykuję. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mua!